Niczym najrozrzutniejszy człowiek na YouTubie, czyli Mr. Beast, mam do rozdania dzisiaj 10 tysięcy złotych. Oczywiście nie rozdam ich za darmo. Chłopaki będą musieli wykonać pewien challenge. W trzech różnych autach, a raczej w ich bagażnikach, umieściłem trzy zestawy, które będą potrzebne do wykonania dzisiejszego zadania. Może przedstawmy chłopaków. Zacznijmy od osoby, której nie znacie z mojego kanału, czyli Daniel. Na co dzień menadżer klubu nocnego...
<laughs> Tanecznego.
Jak tanecznego, przepraszam, to był klub taneczny.
Tanecznego.
Kamila już dobrze znacie, lubi kable i takie tego typu rzeczy.
I majsterkowanie.
Kubę też dobrze znacie z mojego kanału. Więc panowie, dzisiaj musicie, każdy z was musi wybrać sobie jeden bagażnik i we wnętrzu ukryłem rzeczy, które będą wam potrzebne do wykonania dzisiejszego zadania.
I co to będzie?
Może najpierw zacznijmy od wyboru. Kamil, że jest najwyższy, będzie pierwszy.
Ja to wiadomo, tylko BMW.
No to Kamil bierze BMK. Jeszcze nie otwieraj, Kamilu, poczekaj na wszystkich. Gość specjalny nasz dzisiaj.
A może Daniel jako gość teraz?
To ja pod kurteczkę może wybiorę.
Dobra, pod kurteczkę.
Nie?
No Kuba, tobie zostało niestety tylko auto.
Kurwa, ja Audi.
No dobrze, no to może powiedzmy, co będziemy dzisiaj robić. Wy pewnie ten odcinek oglądacie już po świętach, więc mam nadzieję, że karp był smaczny, opłatek kruchy, a Mikołaj pod choinką zostawił masę prezentów. Jeżeli jesteśmy w temacie choinki, to właśnie ona, a raczej trzy, żeby być precyzyjnym, będą gwiazdami dzisiejszego odcinka. I co panowie będą musieli zrobić? Jak mamy w domu prawdziwą choinkę, to po świętach przesadzamy ją do ogródka na przykład i potem mamy po paru latach piękny las za domem. Jeżeli mamy sztuczną choinkę, no to co? Składamy ją, wrzucamy do garażu, tudzież na jakiś strych, no i wyciągamy ją dopiero po roku, no bo takiej przesadzić się nie da, ale da się ją wysadzić. I to będzie wasze dzisiejsze zadanie. Chłopaki muszą w jak najlepszy sposób wysadzić choinkę w powietrze, ówcześnie ją ubierając, co by tradycji stało się zadość. Więc panowie, otwierajcie bagażniki, zobaczcie, co tam dla was przygotowałem.
Ja pierdolę. No nie, to jebnie.
Zobaczmy.
Czekaj. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Zacznijmy od Mercedesa, gdzie Daniel będzie musiał wysłać choinkę w kosmos za pomocą rakiety. Brzmi dobrze, zobaczymy, jak mu to wyjdzie już za chwilę. Przechodząc do BMki, no Kamilu, trafiło ci się, powiem ci szczerze, ponieważ to jest to, co lubisz najbardziej, czyli kabelki. Będzie za pomocą poduszki powietrznej musiał wysadzić choinkę w powietrze. No, Kuba, ty masz najgorsze zadanie tak naprawdę, ponieważ rzeczy potrzebne do wykonania zadania, oprócz tego, że są w bagażniku, to są jeszcze pod bagażnikiem.
O kur...
I krótko mówiąc, będziesz musiał wykonać największą procę na choinkę, jaka w Polsce powstała chyba.
Kurwa prota. Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Zerknijmy. Oczywiście musisz ją wcześniej ubrać.
Aha, no musimy ją ubrać, dobra. A, już widzę, co mamy, dobra.
Standardowo jest grudzień, więc jest zimno. Ziemia jest zbita. Myślałem, żeby wziąć szpadel, bo gdzieś to musi wkopać tą procę, ale jest tak zimno, że szpadlem by się chłop zakopał na śmierć. Dlatego Kuba, no daliśmy ci lekkie wsparcie, znaczy przygotowałem ci lekkie wsparcie, a mianowicie będziesz miał do pomocy koparkę.
O!
Kubuś, kawaleria nadciąga! Chłop by zakopał się na śmierć, kopiąc.
To do mnie, to do mnie!
<laughs> Ale albo grubo, albo wcale, więc mamy kopareczkę. No dobra, no to możemy powoli przystąpić do zadania. Wytłumaczę jeszcze chłopakom co i jak i działamy. Panowie, żeby nie było tak prosto, na całe wykonanie zadania macie 35 minut. Możecie oczywiście sobie przeszkadzać, pamiętajcie, w grze jest 10 tysięcy złotych. Który z was...
Tyle to ja będę choinkę ubierał.
<laughs> Który z was wyśle choinkę najwyżej, ten wygrywa. Myślę, że fajna akcja. Dlatego no pozwolę wam wyciągnąć wszystkie rzeczy z bagażników i od tamtego momentu czas start i macie 35 minut na ubranie choinki, przygotowanie swoich wyrzutni, po czym stopujemy czas. No i po kolei będziemy wysyłać każdą choineczkę w kosmos. Stoper mi włącz. Każdy może sobie takie bezpieczne miejsce daleka od siebie jeszcze wybierze, zanim wystartujemy z tym czasem. No żebyście potem nie wchodzili sobie w paradę, albo żeby wasze trajektorie lotów waszych choinek się niestety nie złączyły i nie wyszła klapa.
Nie no, najpierw może to ułóżmy. To najpierw ułóżmy może te.
Ułóżcie, dobra, no macie, na razie jeszcze czas nie wystartował.
Ubierzmy choinkę.
<laughs> No dobrze, trochę chłopaki oszukają, mogą już rozpakować rzeczy i wyjąć ich z opakowań, żeby potem mieli faktycznie te 35 minut na całą zabawę, a nie tam babranie się w pudełkach. No dobra, no już moja strata niech będzie.
Nie?
Lekkie obawy mam, <laughs> kurwa.
<laughs> Dlaczego?
Bo ja chcę mieć swoje palce dalej.
Przestań, żyje się raz, jak to się mówi, tak?
Kurwa, co ona taka?
Co nie? Bo ja też.
Co ona taka poskręcana?
Pamiętajcie, oprócz tego, że musi wylecieć najwyżej, ona musi jeszcze jakoś wyglądać, prezencić się, no jak to, na święta.
No dlatego właśnie ją czeszę.
Dobra, ładniutko musi być, tak? O, Kamilek, gałązka po gałązce widzę, tutaj Kuba trochę hurtowo poszedł, zaczął tak... Nieważne. <laughs> Danielkowi też dobrze idzie.
<laughs> No ten ruch jest po prostu, wie.
Nie no, chłopaki... Wyćwiczony, widać, że nie robią tego pierwszy raz.
Jak w każdym polskim domu.
Przód choinki, tył choinki.
<laughs> Wśród choinki, tył choinki.
Rozłożenie masy jest bardzo ważne. O, musi być równe.
<laughs> Tak. Amsterdam.
Szanuję, szanuję, że nie odbiera tego telefonu, tylko dalej, twardo.
35 minut tam, poczekają. Oddzwonię.
Dobra. Jak widać, choineczki są gotowe, dlatego możemy oficjalnie wystartować licznik. Kto nie ma rękawiczek? Kamil nie ma rękawiczek. Kamilu, czyli honory, macie 35 minut od teraz. Więc go, szukajcie swojego miejsca, gdzie będziecie to składać.
Trochę sportu.
Kurwa, mam skręconą kostkę jeszcze.
Chyba odważnie.
Ej, nie mogłeś dać z godziny, to byśmy nie biegali.
To by nie miało sensu, jakbyście nie biegali. To by nie miało sensu, gdyby nie musieli biegać. Tutaj już mi się bardzo podoba, bo chłopaki są bardzo blisko siebie. Trajektorie naprawdę mogą się spotkać. I może być jeb. Każmy Kubę, który ma chyba najłatwiej dzisiaj, ponieważ ma koparkę, a że ziemia jest tak...
Zaraz najłatwiej.
<laughs> Znaczy najłatwiej i najtrudniej, ponieważ <laughs> ma największą konstrukcję do zbudowania, bo musi zrobić procę, co tak naprawdę nie będzie wcale łatwe, bo ja to wymyśliłem, więc to teoretycznie powinno działać.
Kurwa, teraz muszę zdjąć jeszcze rękawiczki. Co to pozawijam, tak?
Kubuś, jak ci idzie?
Dobrze.
Dawaj, dawaj, bo czas leci! Ruszyli, ruszyli, wszyscy tutaj. Ładnie. Ciekawy jestem. A nie sądzisz, że ten kijek powinieneś wbić w ziemię?
Ona się rozkłada. Do góry, poczekaj.
Okej, dobra, nie wnikam, nie pomagam, nie podpowiadam. Zobaczymy. Panowie, najpierw jeszcze musicie ubrać. Dobra, nie wnikam też w sumie. Pamiętajcie, one muszą być ubrane! To nie jest tak, że golasa puścicie w kosmos, to się nie będzie liczyć wtedy. No, <laughs> Kamil naprawdę nie mógł wybrać lepiej. Motoryzacja płynie w jego krwi, dlatego no nie mógł na niczym innym wysadzić tej poduszki, jak właśnie, no, znaczy tej choinki. Jak na poduszce zdyszałem się 3 razy, musiałem biec od choinki do choinki. Chyba muszę na jakąś siłownię albo coś pójść. Guma, jaka posłuży do stworzenia procy, jest właśnie z siłowni. I powiem wam, oj, opakowałem mu trochę, nie mogę pomagać. I powiem wam, dlaczego to wymyśliłem, ponieważ oglądałem masę filmików w internecie, gdzie no, ludzie robili sobie krzywdę tym czymś i było to bardzo śmieszne, dlatego tu też pokusiłem się właśnie o takie coś. No zresztą zobaczcie, kogo nie bawi na przykład takie coś.
<clears throat> Albo takie coś. No, <laughs> mnie bawi na przykład. Dobra, nie przeszkadzamy Kubie, niech działa.
Trzeba ją wypoziomować. O, zamarznięte wszystko.
Na co wydasz 10 koła, jak wygrasz?
Na rehabilitację rąk, jak mi wybuchnie poduszka w trakcie składania.
To jest dobry pomysł. Spytajmy teraz Danielka.
Naprawię sobie R46.
Też bardzo fajny pomysł, dlatego teraz przejdźmy do Kuby.
Zabiorę rodzinę na wakacje.
To idzie naprawdę bardzo sprawnie, więc jak trochę im pomogłem, to żeby była równowaga w przyrodzie, trochę im poprzeszkadzamy. Patrzcie na to. Postrzelamy sobie do nich z piłeczek. Zobaczymy, jak tam mój styl w tenisie. Ze 4 po Kiermanach. Daniel! Kurwa, nie trafiłem. O! Jak Kamil! Orientuj się! Chram został. O! Zaproszę teraz was tam, ponieważ tam się już dzieją pierwsze wykopki, a ja idę pozbierać piłki.
Może utrzyma.
To nie jest takie proste. To jakiś dziwny inżynier nad tym pracował.
Jak tam? O, tam mamy jakiś problem, zobaczyć, co się dzieje.
Ja pierdolę. Złamałem.
Co złamałeś?
To chwyci.
Ja ci nie podpowiadam, ale masz taśmę klejącą.
Nie no wiem.
A, to działaj. Dobra, odkładam ten sprzęt. Bo chłopakom idzie coraz lepiej. I widzę, że moje przeszkadzanie na nic się zdaje. Więc przejdziemy, poglądamy, popatrzymy, czy w ogóle to ma jakieś szanse na powodzenie. Gdzie spierdala? Widzę, że tutaj sytuacja nabiera tempa, chłopaki zaczynają powoli sami sobie przeszkadzać i to mi się bardzo podoba. No, musisz szukać swojej choinki, ja na razie pozachwycam się twoją gumą, która nie pęka. Chłopaki sobie pochowali choinki, to już pewnie wcześniej widzieliście. Danielu, dlaczego schowałeś mu choinkę?
Ja tu cały czas stałem.
Widzicie, to nie on, więc...
Albo klęczałem, po czym widać zresztą, tak? Ale tylko na jedno, bo drugie boli.
<laughs> Po melanżach w czekoladzie pewnie.
Ale zauważ proszę, jak pięknie usprzątnąłem swoje stanowisko pracy.
Ej, to prawda. Ej, uwaga! Też tutaj do Daniela choinki doszedł już ten śnieżny spray i zaczyna to naprawdę fajnie wyglądać. Znaczy już wygląda to fajnie. Liczysz na to, że ona naprawdę.
A teraz?
Teraz będziesz ustawiał kąt, w którą stronę ona będzie lecieć.
A jak?
Pamiętaj, że to jest jak...
Stateczniki już mam, tak?
Są stateczniki?
No a co? Przecież nie podpórka. Tu mam taki, wiesz, super, super system, dzięki czemu mi ta choinka nie spadnie w dół i się nie zablokuje.
Aha.
O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że nie będzie wiało. Bo tak to tak.
Też mamy taką nadzieję. Słuchaj, wiesz, że jeszcze masz wulkany, które musisz ustawić dookoła tej choinki, żeby...
Jakie wulkany?
Takie, co tryskają ogniem, czy czymś tam, czy...
Nikt mi o czymś takim nie mówił.
No, słuchaj, to idziemy po wulkany.
Zobaczysz, że tak będzie.
Nie, bo to na środku się trzyma. A środek jest do tej.
Nie wiem, ja bym nie wiązał. Będzie mocniejsze.
Całkiem Kubuś to już sprawnie wygląda, podoba mi się.
No dobrze.
I co, z auta czy z łapy?
Nie no, koparką.
Z koparki? Dobra, szanuję pomysł.
No.
To...
Najpierw na ten.
Jeszcze nie, jeszcze on tutaj oblicza trajektorię lotu. Hej, Kuba. Czy wszyscy już są gotowi? Się fizyk znalazł w dupę jeża. Moi drodzy, 34:26. Chłopakom udało się zrobić to przed czasem, dlatego ja już stopuję zegar. Nie ma już niczego dokładania. I oficjalnie przechodzimy do wystrzałów. Projekt Kuby wygląda chyba <laughs> najbardziej skomplikowanie, panowie.
Kuba, to jebnie.
Musi jebnąć.
Jak wam się podoba?
Proszę bardzo, proca, linka, koparka,
Boję się podejść trochę.
Te trytki takie niedocięte.
ucinamy, to leci. I znów. Może trafimy jakiś samolot tam po drodze, bo tu lotnisko mamy niedaleko.
No. Daniel, jak sądzisz? Czy...
Ja sądzę, że są trytki niedocięte i to wygląda nieestetycznie.
Ojej, 35 minut ryju tylko było, tak?
O właśnie.
A miałeś jeszcze 35 sekund.
<laughs>
Ma rację.
Ale ty zabrałeś obcinaczki.
Tak, obcinaczki.
A?
<laughs>
<laughs>
Bandyta jeden. No dobra.
Ja myślę, że to poleci. Nie wiem, w którą stronę, ale poleci.
No dobra, przejdźmy teraz faktycznie do Daniela. Wydaje, że też Daniel oszukuje, ponieważ od startu jego choinka jest wyżej.
Tak. Trzeba odliczyć ten metr.
Odliczymy, odliczymy, dobrze.
<laughs>
Przepraszam, gdzie to jest początek lądu, a gdzie koniec?
Tutaj.
Początek.
I leci sobie dookoła po wulkanach. Zapierdziela tutaj do rakiety.
Dobrze.
A on sądzi, że mu się to uda? Najwyżej będziesz dobiegał drugi raz i rakietę odpalał zdalnie.
Mogę dobiegać, ale będziecie mnie zbierać.
Znaczy tutaj wygląda to sensownie, nie wiem, czy, że tak powiem, ogień tak przy tej temperaturze i wietrze sobie przejdzie, przeskoczy ładnie z wulkaniku na wulkanik i finalnie do planety X, na którą...
Gdyby i przeszło, to przepraszam bardzo, ale ja jako jedyny mam wulkany, więc to jest pewne utrudnienie, tak?
No, ale jedyny masz najbardziej wybuchową choinkę.
To na pewno.
A ja mam świecę dymną. <laughs>
Dobra, idziemy do Kamilka.
Jak sanki to wygląda.
No i tutaj jest projekt najbardziej motoryzacyjny.
Z czym to ci się kojarzy, Danielu?
Z sankami.
Faktycznie, Kamil, czy te sanie świętego Mikołaja... <laughs> Ty chcesz może świętego Mikołaja trafić?
O, oczekuję.
Oczekujesz. No dobra, no przedstaw chłopakom, jak to twój projekt, bo pewnie nie widzieli go w trakcie, bo byli zajęci robieniem czego innego.
Mamy choinkę najładniej przystrojoną, panowie.
No polemizowałbym.
Bezsprzecznie.
Ładnie wygląda to białe w tym śniegu.
Dobra, bo białe jest.
Pod spodem mamy ładunek wybuchowy na płozach, które nie są przyczepione. Mamy dwa ładunki wybuchowe połączone w jeden kabel. Ogólnie choinka moja wylatuje razem z ładunkiem wybuchowym w powietrze, także jest kapkę cięższa, jakieś 2 kilo, czyli 2 razy więcej niż wasza. Idziemy po kabelku do źródła zasilania, które nie wiemy, czy działa jeszcze. Wysadzenie ja zademonstruję. Dobra, żartowałem. <laughs> Zasilanko, wiadomo, nikt nie wie, o co chodzi, ale ja wiem, o co chodzi, to powinno wyjebać.
I znak, sygnał?
<laughs>
To nie był ten most.
Tak, to ten.
Tak, tak.
To co? Która parowanko?
Parowanko, głosowanko.
Jak rozwiązujemy kwestię, która choinka leci w kosmos pierwsza?
Ja myślę, że od najcichszej, czyli od Kuby.
Faktycznie. No to jest dobry plan, ponieważ...
Bo jesteśmy w miejscu publicznym, jakby nie patrzeć, i może być dosyć spory problem.
Co? Oczywiście po wszystkim posprzątamy wszystkie papierki, żeby nie było, że zostawimy tutaj chlew i syf. Nie jesteśmy tacy, więc spokojnie. Miłośnicy przyrody, ekologii i wszechobecnego porządku, nie martwcie się. Dobra, to wiecie co? Ja spierdolam! No to fire in the hole!
Panowie, damy mu jeszcze jedną próbę? Zdecydowanie! Dobra, Kubuś, montuj to jeszcze raz. <laughs> Coś my się uśmiali, coś śmiali, nie będzie już dymu, ale Kubuś, montuj to wszystko one more time. Zacznijmy jeszcze raz. Kubuś, poprawiłeś swoje dzieło. 3, 4. No, nieźle. O, coś się zablokowała jeszcze, ale i tak już poleciała wyżej.
Ale już poleciała chociaż.
Już poleciała.
Nie zatrzymała się na gumie.
No, takie 2 na 10. Idziemy do Kamila.
Ach. 3, 2. Kurwa. Chyba rozładowany. Czekaj, jeszcze zmienimy polaryzację. Chyba ten kabel jest zjebany. Kurwa. Może nie ma...
Kamil, liczy się zabawa.
<laughs> Lipa, ktoś przeciął kabel.
W końcu to kanał motoryzacyjno-rozrywkowy, dlatego auta są tu bardzo potrzebne.
Ready? Nie działa! Kabel musi być zjebany.
No nie. Dobra, albo któryś któremuś właśnie przeciął kabel, bo nie wiem, o chuj tu chodzi, dlaczego no nasz lider w całym tym rankingu no nie chce polecieć w górę. Mamy tak zwane kłopoty. Gorzej jak teraz podejdziemy do niego i wypierdoli, oby tak się nie stało. <laughs> Jak się cofnął. Dobra, Kamil, gdzie zjebałeś?
Nie zjebałem. Podpięte, podpięte.
Może krócej zrób.
Oba dwa naboje podpięte. Wszystko jest gitara.
A nie odwrotnie jest czasem kabel?
A poduszka może nie działać?
Będzie działać na pewno, co?
Kabel nie odwrotnie?
Nie ma znaczenia, odwrotnie już też muszę podłączyć tam.
Krócej kabel?
<coughs> Możemy spróbować, jest to niebezpieczne.
Czyli dalej, Kuba, możesz wygrać, chociaż ja liczyłem na to, że jednak to naprawdę poleci w kosmos, bo na razie z naszych planów to jest wielki chuj, więc...
Nie działa. 3, 2, raz. Kurwa. Ładunek wybuchowy jest niewypałem.
Ducha może cię wypałem?
No to wygląda. Ready? Chuja nie działa ta poduszka.
No jak poduszka nie działa? Nie odpaliła. Kamil teraz będzie siedział i myślał, co to zrobić, ale my na wielki finał przygotowaliśmy najbardziej wybuchową choinkę, więc liczę na to, że chociaż ta poleci w kosmos.
Rakietę! Podpalcie rakietę! A kurwa!
To jest!
Nie mogę, odpal ją! Idzie!
On się zaraz spotka! O!
No cóż.
No Kuba! Wygrałeś! O, nie spodziewałem się, myślałem, że to poleci. Ale dostał ogryzek. O kurde.
Duszkę rozerwało.
To jest zjarało, ty.
Ty, to nawet, ale że w ogóle jej do góry nie chciało dać.
Kaptur się uratował.
Ja pierdolę.
Dobrze, kupię sobie nową kurtkę.
No, wygrał w końcu, w końcu wygrał. Słuchajcie, nie róbcie tego w domu, ani w ogródku, ani w ogóle sami tego nie róbcie. My mamy coś z psychiką, dlatego to zrobiliśmy, ale jest to bardzo, bardzo niebezpieczne. I jak się podobał challenge?
Bardzo fajnie.
Bardzo. Bombowo.
Bardzo, naprawdę, kurwa.
No niestety Kamila choinka nie wyleciała w kosmos, ale się nie poddamy.
Super zabawa.
Może gdzieś na jakimś Instastory wrzucimy, jak ją finalnie uda mu się wysadzić. No nie teraz niestety, więc przegrał. Daniela choinka za wysoko nie poleciała, ale na pewno Tak tyci tyci poleciała.
Ale efektownie.
I wbrew pozorom choinka, która teoretycznie za pierwszym razem w ogóle nie poleciała, wręcz się odbijała. Poleciała najwyżej, dlatego gratuluję Kuba za wygrane pieniądze, pewnie kupi se kurtkę.
Tak, na pewno nową.
Jeżeli chcecie więcej takich challenge'y, to zostawcie komentarz, oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, no i oczywiście subskrypcji, bo to jest głupie, ale ważne. Ja dzisiaj wam serdecznie dziękuję i na razie.